Witajcie w mroźny przedświąteczny poranek. E, dzisiaj taki temat, którego nie planowałem w ogóle tutaj na kanale swoim, który pomału powstaje, ale że kilkakrotnie e, użytkownicy YouTube'a e, pomogli mi, kiedy szukałem jakichś, nie wiem, porad i rozwiązań sytuacji związanych z samochodami, które posiadam. E, postanowiłem, że pomogę ja, może się to komuś przyda. E, o co chodzi? Jestem użytkownikiem Forda Focusa M K trzy, rocznik dwa tysiące czternasty, w wersji kombi jeden sześć T D C I, dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Jaki był mój problem? Problem był taki, że w obecnym czasie covidowym większość z Was pewno też, no, samochody, jeżeli ma pracę zdalną albo jego praca stała się zdalna, to samochody długo stały. U mnie było podobnie. No, ja udaję się do, do samochodu, wiadomo, kluczyk, chcę uruchomić, a tutaj nie działa centralny zamek. Nic, ani autoalarm, nic się nie włączyło, zero odpowiedzi. No to myślę, akumulator. Na szczęście mam drugie auto, na kablach podpiąłem, e, podładowałem przez chwilę, no i samochód pojechał. Ale kolejnego dnia znowu ta sama sytuacja w następny dzień, znowu akumulator rozładowany. No to przyciągnąłem sobie przedłużacz pod wiatę, no i stwierdziłem, dobra, ładujemy. Naładowałem ten akumulator. Dostęp jest fatalny w Fordzie, bo dość głęboko, więc ładowałem w taki może nieprofesjonalny sposób, nie wyciągając go, no ale e, innej możliwości nie miałem. Naładowałem. Dobra. E, akumulator naładowany. Pojeździł dwa dni. No i znowu ta sama sytuacja. Nic nie działa, akumulator pusty. No, czyli mówię, dobra, może stary akumulator, tak? Samochód ma sześć lat, e, jest to diesel, dobra, może akumulator padł. No to co? Kupiłem akumulator. Zadowolony z zakupu, tak, świeży akumulator, samochód odpala. No i cóż, dwa dni później dalej jest pustka. Rozładowany nowy akumulator. Pojechałem do e, osoby, której kupiłem akumulator. I tutaj pozdrawiam pana mm, serdecznie. Może wrzucę tutaj jakiś link lub e, jakąś informację, bo bardzo był pomocny, gdyż poświęcił bezkosztowo swój czas i pomierzył mi, pomierzył mi prądy, które no, w stanie spoczynku są pobierane przez samochód. No i co się ukazało?
Okazało się, że w stanie całkowitego zamknięcia samochodu wszystko powyłączane jest. Samochód pobiera, a dokładnie drenuje ten nasz akumulator na poziomie od dwóch do dwóch i pół ampera. No to załamka, tak? I stwierdziłem, że no muszę sam zacząć szukać. No i szukałem po różnych forach internetowych, naprawdę używając różnych słów kluczy i naprawdę bardzo ciężko było mi znaleźć informacje. I słuchajcie, wiadomo, że powodów tego, że akumulator jest rozładowywany przez urządzenia w samochodzie, może być masa. Może być ich po prostu jakaś niestworzona ilość. Ja jestem na początku diagnozowania, więc dzisiaj będzie trochę więcej gadania o tym, ale może już komuś pomoże ta sytuacja i będzie wiedział, o co chodzi. Znalazłem na jednym z forów, że jednym z powodów, zobaczymy, czy to jest ten powód, bo tak naprawdę jestem już w trakcie rozkręcania samochodu, może tak powiem. Nie chciałem w to wierzyć, uwierzcie, naprawdę nie chciałem w to wierzyć, co zaraz powiem. Jest to podobnież wada fabryczna Forda, tak to przynajmniej jest opisane, i Ford o tym nie mówi. Więc tutaj myślę, że marka Ford ma dużą wtopę i jak nigdy nie byłem przesadnym fanem, ale lubię tą markę, tak niestety no, coś takiego nie powinno być, mieć miejsca, że no, firmy ukrywają takie rzeczy, gdyż może dojść do uszkodzenia samego samochodu, a może nawet i zapłonu, czy spalenia się samochodu, czy, no bo mamy tutaj problem z, z elektryką, o czym zaraz będę mówił. Ponieważ to auto długo stało, więc dzisiaj sobie jedną rzecz wymontowałem. Problemem na razie, który może to powodować, jest pompa od spryskiwaczy. Tak, pompa od spryskiwaczy. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem tłumaczenie ze strony rosyjskiej, ale wychodzi na to, że pompka ulega uszkodzeniu i kapitacyjnie płyn dostaje się w przewodach do modułu
B C M. Do tego tutaj, oto. Jest teraz kiepski dostęp, ale ja wam pokażę i uwierzcie mi na słowo. Tutaj nawet jeszcze są ślady tego płynu, bo musiałem rozpiąć, żeby się upewnić, czy naprawdę jest to to. Jest tam taka zworka C sześć. I
naprawdę uwierzcie, że e, mi na słowo, e, no nie byłem w stanie uwierzyć, ale w tej wtyczce była woda, a dokładnie nie woda, a był płyn do spryskiwaczy. Czy on się dostaje faktycznie, tak jak z tej strony mówią kapitacyjnie, do złączki C sześć?
Czy też nie, czy w inny sposób, to będę diagnozował po świętach. Zobaczymy, bo będę chciał wysuszyć to miejsce. Czekam na nową pompkę, którą zaraz pokażę i zobaczycie, że w gnieździe, bo podobnież ulega ona uszkodzeniu i jest tam wtyczka zasilająca. I w tej wtyczce znajduje się płyn cały czas. On, ona po prostu była mokra, całkowicie była zalana. Czy to jest to, czy inny powód? Zobaczymy. Jeżeli to jest inny powód, bo trochę mi się nie chce wierzyć, że kapitacyjnie w rurce gdzieś tam idzie, ale było w gnieździe masa tego płynu. Naprawdę masa tego płynu. Nie udało mi się dobrze nagrać filmiku z tego wnętrza, ale są tam naloty zielone i lekko upalone jest gniazdo wtyczki, więc pokażę to, jak ściągnę schowek, który no na, w tym momencie jest dalej zamknięty, ale pokażę Wam inną rzecz. Pokażę Wam tą wadliwą pompkę. Słuchajcie, to jest ta pompka. Nie wiem, czy to faktycznie jest ten powód, ale jeżeli zobaczycie, to tutaj wewnątrz jest płyn, tak? Możliwe, że on tutaj ma być, albo nie wiem, to nie jest istotne, ale wydaje mi się, że no jeżeli jest woda w czymś, co przewodzi prąd, to zwarcie jest blisko. E, podobnież w nowszym modelu, który już zamówiłem, ta część tutaj wewnętrzna jest zupełnie inaczej skonstruowana. To jest zupełnie e, inaczej wyglądający element. Jak ją tylko dostanę, to oczywiście Wam pokażę, jak to wygląda. Porównamy e, tą nową i starą. Normalnie w środku jest woda i uwierzcie mi na słowo, tam też była woda w gnieździe C sześć. Woda, płyn do spryskiwaczy, jakkolwiek to zwał. Oczywiście e, trzeba to będzie zdiagnozować, więc nie mam też bladego pojęcia, e, nie mam też bladego pojęcia, jak to, jak to wypadnie, bo może jest to jakiś, nie wiem, na podszybiu problem, jakiś kanał tam, nie mam bladego pojęcia. E, pompka działa na pewno, bo ona jest sprawna w ogóle, tylko podobnież jakieś uszkodzenie tutaj i tutaj dostaje się płyn. E, tak jak mówię, udało mi się ją dzisiaj zdemontować e, dzięki uprzejmości kolegi, którego wymieniam opony, e, bo mogłem sobie przy okazji, jak on mi wymieniał koła, to miałem bezproblemowe dojście przez nadkole. No niestety będę musiał to robić e, e, po świętach Bożego Narodzenia i niestety zapowiada się, że będzie zimno, więc, e, a muszę to robić e, na zewnątrz, ale to zobaczymy. E, teraz postaram się, wybaczcie, na moment przerwę film, e, bo muszę wyjść z samochodu i otworzyć klapę i zobaczymy, czy dalej słychać to brzęczenie. E, także chwila pauzy i słyszymy się za sekundę.
Ja nie wiem, czy to słychać. Akumulator jest, jak widzicie, podłączony. Ja się za chwilę e, przestanę tutaj e, odzywać, tak żebyście mogli tego posłuchać. Wybaczcie też kadr, ale postaram się bardziej skierować mikrofon w stronę dźwięku. I słuchajcie. Cały czas brzęczy. Cały czas brzęczy, co świadczy o, o tym, że cały czas drenuje akumulator. Czyli po prostu bierze i ściąga z niego ampery. Powiem tak. Zdaję sobie sprawę, że nie jestem elektrykiem, więc zamierzam tylko oczyścić sobie to gniazdo, zrobić fotki. Samochód i tak będzie wędrował do elektryka po świętach, no bo jeżeli ten temat już poszedł dalej, czyli zwarcie poszło na instalację i są jakieś inne problemy tego typu, no to trzeba będzie szukać rozwiązania. Na pewno ja znalazłem to. Czy to faktycznie będzie to? Nie wiem. Zamierzam Was też poinformować w następnym filmiku, tylko już po świętach, więc wybaczcie taką przerwę. I jeżeli się okaże, że to podziała tylko i wyłącznie to moje działanie, czyli rozebranie, e, rozebranie schowka, wysuszenie tego miejsca, e, zakonserwowanie tego styku elektrycznego preparatem, założenie nowej pompki. Jeżeli te elementy podziałają, no to może się obejdzie bez e, udziału elektryka, a jeżeli nie, no to pójdzie do elektryka. Także no to tyle. I jeżeli ktoś miał taki problem, to mam nadzieję, że jestem pomocny, a jeżeli ktoś z Was już spotkał się z takim problemem, to bardzo bym prosił, e, ja nie jestem mechanikiem samochodowym, więc jeżeli nie mówię o pewnych szczegółach w sposób techniczny, wybaczcie, może ktoś miał ten problem, niech napisze w komentarzu, czy to faktycznie to, czy też może jakaś inna sytuacja. Nie wiem, może się to przyda. Na pewno to jest pierwsza część filmiku, drugą już zrobię po świętach z wymianą. Może komuś się przyda i będzie pomocna w ewentualnej naprawie, jeżeli z czymś takim się spotkał. Chwilowo dziękuję za uwagę, życzę wszystkim wesołych świąt i do usłyszenia po świętach.